Jest bardzo późno. W Warnerze wszyscy się produkują na CinemaConie odnośnie projektów kinowych, które mają miejsce w tym <laughs> roku od Warnera.
Sok z żuka!
Dwa, ale chyba nie w tym roku, Natalia. A między innymi właśnie tego Flasha, czyli bardzo z jednej strony trochę problematyczny film, ale z drugiej strony bardzo dużo osób się na niego hypuje.
Tak.
Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek, ze mną są Natalia i Radek. I to już jest kolejny zwiastun Flasha, na którego reakcję robimy na tym kanale.
Nie wiem, czy ja byłem na poprzednim, chyba byłem na... Już nie pamiętam, było dużo zwiastunów Flasha, więc już zapomniałem, gdzie byłem lub nie byłem, ale ja tu w przeciwieństwie do większości osób średnio czekam na ten film. I ja tutaj od razu przyznam, jestem pan Maruda i średnio czekam na ten film, ale zobaczymy, co pokaże nam ten zwiastun, który teraz został zaprezentowany.
A ty, Natalia?
Tak jak za pierwszym razem dość ten zwiastun mi się podobał, to po obejrzeniu go parę razy w kinie, bo u nas notorycznie on leci przed każdym seansem, coraz mniej mnie bawi, ale myślę, że to może kwestia tego, że po prostu już go widziałam z 15 razy.
Tak, dokładnie.
Mi się chyba podobał ten zwiastun, który był na DC Fandom dawno, dawno temu.
Nie, tamten to mi się w ogóle... Tamten w ogóle, ja po tamtym miałem spanko. Ten poprzedni, który zobaczyłem, <laughs> było wiele lepszy według mnie, ale rabini się wypowiedzieli, ale przyszliśmy tutaj, żeby obejrzeć tę reakcję, co nie?
A mi ten poprzedni jakoś jak... To...
Znaczy, żeby zrobić reakcję na ten zwiastun, co? Więc może go obejrzyjmy.
Jezu, może zrobimy reakcję na reakcję.
Nice. Kiedyś, za 10 lat, na 10-lecie Hype Trainu. Gotowi? 3, 2, 1, start.
Gotowi.
Nie, nie patrzymy. Nie patrzymy. No, nie żebyśmy tego nie widzieli wcześniej.
Czego?
Mhm.
I lost my parents.
Wszystkiego, Natalia.
Aha.
Flash w multiversum obłędu.
That pain
<laughs>
made me who I am.
A jednak
Ale...
złączył się nam zły zwiastun. Batmana
Co?
Trying to right
odpaliliśmy.
Ej, co to jest?
the wrongs of past.
Co nie?
Co to jest? Co to jest?
Batman vibe na całego.
Fighting crime would bring my parents.
Ale oni będą totalnie jechać na tym filmie po Batmanie.
Jezu.
You actually did.
Jezu, jak to?
Wow.
No.
Czy to jest Flash jeszcze?
I can't imagine what you've been through.
Nie, no śmieję się.
Trzeba zrobić tą zagrywkę.
Ale...
You lost both parents in one day.
Mhm.
I went back in time to save my parents. But instead, I completely broke the universe.
Czyli to tak.
Ale ten film wygląda dobrze.
If you went back and changed the past, this
No co ja poradzę wam?
Tak, jest. No nie wszystkie ujęcia, bo już powiedziałeś, że
world must die.
Nie.
dobrze i tu...
You changed the future.
<laughs> Wykrakałem.
Do you know what this symbol stands for?
Means hope, right?
Nie, Superman.
No nie
I will help you.
<laughs> Superwoman.
wiem. No nie wyglądają wszystkie ujęcia.
Supergirl.
You want to get nuts?
Masakra.
Let's get nuts.
Jezu! To jest to ujęcie, które już było wcześniej pokazane.
O, to było ujęcie bardzo w stylu Snydera, tylko że kolorowe.
I have to undo what I did.
Intryguje mnie fabuła tego filmu. No niby wiemy się mniej więcej, czego się można spodziewać, no.
Tak, tylko... Juuu! <laughs> Liczę.
I'm not meant to go back and fix them.
Ja mam jedno bardzo poważne spostrzeżenie na temat tego zwiastunu, ale to zaraz.
Batmanów jest dużo.
Don't let your tragedy define you.
O.
Ale... Jezu, więcej Batmana, więcej Batmana.
No oni chcą, żeby ludzie poszli na ten film, a samym Flashem ludzi nie przyciągną.
No matter what we do, we're not going to be able to fix this.
To jest tak naprawdę Liga Sprawiedliwości film.
No!
Na każde ujęcie z Flashem przypada jedno ujęcie z Batmanem.
Gdzie Momoa?
<laughs>
Ej, ale <laughs> już myślałem, że dosłownie pojawi się logo Batmana i napis The Batman któryś tam.
Strap to your parachute. Where's yours?
Okej, więc tak próbuję z tego wybrnąć Warner.
Ja to powiedziałem.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Co, Natalia, ty już ci się nie podoba?
Kiedyś, ja tylko opowiem taką historię, że kiedyś na forum komiksowym stwierdzono, żeby sprzedać jakikolwiek komiks DC w Polsce, to trzeba do niego, do tytułu dokleić Batman. Więc jak tutaj widać, DC stosuje bardzo podobną taktykę. Niestety trochę nie mogą tego przemianować na Batman, Batman, dwukropek Flash, albo Flash i Batman, czy coś tego typu, ale wiemy o tym, że tytuł Ptaków Nocy już został zmieniony po premierze, więc nie, tak, Ptaków Nocy tytuł został zmieniony po premierze w niektórych krajach, więc jakby co tu jeszcze da się zmienić ten tytuł spokojnie.
Batman versus Flash.
Czyli wiemy już, gdzie przychodzi Tomasz Kołodziejczak. Tomasz Kołodziejczak przychodzi do Warnera.
Wiecie co, pierwsze spostrzeżenie na temat tego po prostu stricte zwiastunu w porównaniu z tym poprzednim. Ten poprzedni mi się bardzo podobał, on był zabawny, tam był dowcip, on był taki lżejszy, ja po prostu pokazywał taką strukturę filmu, właśnie wszystkie dowcipy, jakieś śmieszne gagi, wszystko stamtąd po prostu było wciśnięte w tamten zwiastun.
Mhm.
Ten jest strasznie mroczny, poważny, smutny, przygnębiający, jest kolorowy Snyder.
Ale powiem tak, że według mnie to, co jest tutaj pokazane z Flashem, ta historia związana, ta tragedia Flasha, to według mnie to jest chyba najlepszy element tego zwiastunu, bo zarówno i pod względem fabuły, i pod względem tego, jak to wygląda, to jednak najbardziej zaintrygowało.
Tak.
Natomiast te sceny akcji, które już widzimy głównie z Batmanem,
I ja mam właśnie takie trochę ambiwalentne podejście do tego, ponieważ mi się podoba to, co widzę. Oczy robię, jak widzę poszczególne sceny akcji, tylko na ile to jest efekciarskie i na ile to zostanie mi sprzedane raz, a później będzie, stwierdzę podczas oglądania filmu, że jednak nie. A na ile to utrzyma, na ile temu uda się utrzymać świeżość, widowiskowość, bo Powiem wam, że co teraz leci u mnie ten zwiastun na ekranie po raz kolejny.
Ja mam
No i sorry, ale to wygląda naprawdę <laughs> dobrze.
Znaczy ja się zastanawiam...
Nie wiem jak nawet jak to określić, ale czuję w głębi serca, że to wygląda bardzo dobrze.
Jak wygląda dobrze, to nie... No właśnie nie wygląda to. Może przez to, że oglądamy wersję HD zamiast 4K.
Raczej nie, no wygląda... Nie.
Odpalcie wersję 4K na kanale Warnera.
Wiesz co, wygląda to nieźle, naprawdę wygląda to nieźle. Ja się tylko po prostu zastanawiam bardziej pod tym kątem, czy wszystkie jakieś gagi dostaliśmy w poprzednim zwiastunie, więcej za bardzo w filmie już ich nie będzie, to jest po pierwsze. Po drugie, zastanawiam się, czy dostaliśmy już wszystko, co mogliśmy dostać z Batmanem w tych dwóch zwiastunach. Ile tego Batmana więcej będzie, bo jeżeli tego Batmana będzie...
Nie, Natalia, <laughs> będzie Batmana, coś czuję. Ale wiesz co, a po co ci kolejny zwiastun gagowy? Bo ten zwiastun widocznie jest po to, żeby
Ale...
Nie.
podkreślić stawkę, żeby przykuć...
Nie, ten zwiastun jest po to, żeby podkreślić, że tu jest Batman.
No wiadomo, Radek, ale jednocześnie też zbudować w trochę innym tonie, bo niektóre tutaj są ujęcia, które już były wykorzystane w poprzednim zwiastunie, tylko użyte w trochę innym kontekście, mniej taka, haha, patrzcie, rozrywka, tylko patrzcie, duża stawka, Batman, Flash próbuje uratować wszystkich, przede wszystkim siebie i swoją rodzinę.
<laughs>
No i nie wiem, ale intryguje mnie to i na pewno jestem bardziej nastawiony na plus niż na minus.
No tak, znaczy ja czekam cały czas tak średnio i mam wrażenie, że kolejne tygodnie to będzie Batman, Batman, Batman i Batman w promocjach Warnera. Co biorąc pod uwagę, jakie są też, że postać Flasha jest mniej znana, to jakie są problemy z Ezra Millerem, to w ogóle się nie dziwię tym, że będzie Batman, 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 Batman. I na pewno to głównie jak sobie nawet poczytamy jakieś nagłówki mediów, które będą przy premierze, to głównie będą podkreślić, że tu jest dwóch Batmanów, to znaczy raczej będzie dwóch, bo chyba jeszcze nie wyskoczy nam jeszcze żaden, myślę, czy
Mhm.
Pattinson?
jakiś...
Chyba będą trzymać go z daleka. Więc tak, masz poniekąd rację, Radku, więc zobaczymy, ile tego Flasha w tym Flashu będzie tak naprawdę, ale mam wrażenie, że to może tak się skończy, że właśnie w materiałach promocyjnych będzie fokus na coś, a w filmie jednak dowiozą. Nie wiem, David Zaslav mówił, że to jest najlepszy film superbohaterski, jaki widział w historii, <laughs> więc zobaczymy za te kilka godzin, jak będą pierwsze reakcje krytyków i później jak finalnie będą recenzje w czerwcu i jak my finalnie obejrzymy, jaki gust ma David Zaslav. <laughs> To będzie taki ultimate, znaczy wiadomo, że no nie da się nie chwalić swoich filmów i wiadomo, że co ma mówić, tak?
<laughs>
Ale zobaczymy, czy od tego filmu zależy tak naprawdę, jak będzie toczyć się przyszłość DC w Warnerze? No nie, bo DC i tak jest już na innym kursie.
Tak.
To jest, powiedzmy, pozostałość po poprzednich historiach.
Ale nie zmienia... Tak. Tak, ale nie zmienia to faktu, że jeżeli ten film zarobi więcej niż mniej, to Gunn będzie miał większe pole manewru niż mniejsze.
Zdecydowanie.
Ale będą mogli w końcu wypuścić Ezrę z piwnicy, bo przypuszczam, że oni go tam jakieś pół roku trzymają i więżą, bo chłopa nie widać.
Myślę, że nie bez powodu.
W Batcave'ie go trzymają.
Tak, dokładnie. Tam Michael Keaton osobiście go pilnuje. Dajcie nam znać, co wy uważacie o tym zwiastunie, czy też się hypujecie albo nie na ten film. W czerwcu premiera w polskich kinach, a my was zapraszamy na inne rzeczy, które będziemy wrzucać w najbliższym czasie na kanale, na hype listy, które wrzucamy co tydzień na shortach oraz inne reakcje oraz podsumowania tygodnia w niedzielę. To wszystko na dzisiaj. Wpadajcie na naszego Discorda. Do zobaczenia. Na razie.
<laughs> Pa!